Tak to już jest, że w moim kompie podzespoły zmieniają się jak szalone. Niedawno swoją przygodę zakończyłem z R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, tak więc potrzebowałem karty na zastępstwo. Mój wybór padł na G T X dziewięćset siedemdziesiąt, ale czy ta karta dalej jest wydajna i czy dalej jest cokolwiek warta? O tym przekonamy się dzisiaj. Tym razem karta kosztowała mnie jakieś trzysta złotych, czyli o pięćdziesiąt złotych więcej niż w zeszłym roku. Tylko za to mam pudełko i kartę w dużo lepszym stanie, a wiemy, że takie komplety podnoszą wartość zakupu. Szkoda tylko, że trafiłem na kartę od M S I, bo przyznam szczerze, że chętnie przetestowałbym kartę od innego producenta. Pewnie ciekawi Was, dlaczego pożegnałem się z moim R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. No nic, poszedłem za tłumem i również napaliłem się na R T X trzy tysiące osiemdziesiąt, dlatego postanowiłem sprzedać swoją kartę, a plan wydawał się banalnie prosty. Sprzedam mojego R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti i będę podczas premiery czyhał na R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. W teorii plan wydawał się doskonały, ale spóźniłem się i nie zdążyłem się załapać na najnowszego R T X trzy tysiące osiemdziesiąt. No cóż, bywa. Zainteresowanie nowymi kartami Nvidia jest tak nahypowane, że karty rozchodzą się, jakby ktoś je za darmo rozdawał. Generalnie gdybym został bez karty, to raczej bym się zdrowo wkurzył. Jednak na co dzień korzystam z kompa i nie tylko służy mi w celach rozrywkowych, ale także jest to moje narzędzie pracy. No ale co? Seria trzy tysiące jest tak nahypowana, że ja jako przeciętny konsument nie mam szans się na tą kartę załapać. Ale nie ma tego złego, ponieważ krążą w necie słuchy, że ma się pojawić wersja z pamięcią dwadzieścia giga. A to już jest dużo ciekawsza propozycja jak dla mnie. Dlatego cieszę się, że mam swojego G T X dziewięćset siedemdziesiąt, bo to jest fajna karta na przeczekanie. I pamiętam, jak poprzednim razem bardzo dobrze radziła sobie w grach i nie tylko, ale też ciekawi mnie, jak sobie poradzi po tym roku czasu. Bo też powinno być dobrze, także myślę, że warto tą kartę sobie tutaj trzymać i cierpliwie czekać, aż się pojawią nowe karty graficzne. Ponad rok temu na tym kanale pojawił się materiał z G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Miała to być karta na zastępstwo, ale nasza przygoda nie trwała zbyt długo, ponieważ szybko dorobiłem się R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Karta wylądowała w pudełku na półce i czekała na lepsze czasy. Czekała, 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 Aż w końcu postanowiłem, że jednak kartę sprzedam. No i cóż, nasze drogi ponownie się krzyżują. Miałem świadomość, że R T X-a na wieki trzymał nie będę i pewno prędzej czy później się sprzeda. Przypuszczałem, że będzie to około rok czasu. I tak też się stało. Karta po roku trafiła do nowego użytkownika. I pewno jeszcze długo posłuży i będzie wydajnym układem. No a ja, jak mówiłem, będę cierpliwie czekał i myślę, że pod koniec roku uda mi się wyrwać R T X-a z pamięcią dwadzieścia giga. Przez ten rok nieobecności G T X dziewięćset siedemdziesiąt w moim życiu dużo się podziało. Na dobre zagościł Ray Tracing, do tego pojawił się Quake dwa w wersji R T X Killer i do tego jeszcze Crysis w wersji Remaster, który też jest ponoć G P U Killerem. Także no sporo się dzieje. Na rynku również pojawiły się wybitne dzieła optymalizacji, takie jak Detroit Become Human oraz Horizon Zero Dawn. Także jest na czym testować G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Postanowiłem sprawdzić, jak sobie poradzi grafika i czy dalej opłaca się korzystanie z jej dobrodziejstw. Największą bolączką tego układu jest mała ilość ramu. dwadzieścia lat temu bym się w czoło puknął, gdyby ktoś powiedział, że trzy i pół giga V ramu może nie wystarczyć. Ale czas biegnie nieubłaganie, a karty rosną wraz z wymaganiami gier, które mają coraz większy apetyt na RAM. Odpaliłem kilka nowszych tytułów, żeby sprawdzić, jak karta sobie poradzi i powiem szczerze, że miło mnie zaskakuje ta karta za każdym razem, kiedy się z nią spotykam. Rozdzielczość w grach, jaka mnie interesuje, to oczywiście tysiąc osiemdziesiąt p. I pierwszy będzie starszy tytuł, ale stosunkowo niedawno pojawił się na pecetach, czyli Beyond Two Souls. Tu bez żadnych rewelacji, bo to po prostu interaktywny film. sześćdziesiąt klatek wbite nie do ruszenia. Oczywiście wszystkie suwaki były przekręcone w prawo, a ja dalej miałem wrażenie, że komputer po prostu się przy tej grze nudzi. A zwłaszcza układ graficzny. Ale chyba to dobrze. Lepiej, żeby się nudził, niż męczył. W Serious Sam cztery gra się dość fajnie i prezentuje też się całkiem przyjemnie i czekam, aby odpalić ten staroszkolny tytuł na maksymalnych ustawieniach. Póki co muszę obejść się smakiem. Próbowałem odpalić tą grę na high i szczerze no dało się grać. Czasem nawet dobijałem do pięćdziesięciu klatek, ale taka średnia wydajność to jakieś trzydzieści osiem slajdów. A przy ustawieniach high pojawiają się spadki i to czasem nawet do dwudziestu pięciu klatek, a nawet i no dwudziestu. Da się grać, ale trzeba zejść z ustawieniami, jak chcemy, żeby obraz był płynny. Próbowałem również odpalić Horizon Zero Dawn i tutaj też nie jest idealnie, ale jak wiemy, optymalizacja jednak w tej grze kuleje.
Co prawda grę miałem ustawioną na ultras, co prawda cieniami na high, ale dało się grać. Zaskakująco gra trzyma się granicy trzydziestu klatek, powyżej jest już ciężko. Ogólnie da się w miarę pograć. Czasem notuje spadki do dwudziestu trzech klatek. Gra chodzi w miarę stabilnie, więc nie czuć tutaj utraty płynności podczas rozgrywki. Detroit Become Human to kolejny port z PlayStation cztery. I co prawda na konsoli nawet sobie radzi, ale widocznie na pecetach twórcy nie mieli pomysłu na optymalizację. Dlatego podczas rozgrywki towarzyszy nam jakieś trzydzieści siedem do czterdziestu klatek, z dziwnymi, niewyjaśnionymi spadkami do dziewięciu. Gra po prostu stoi, dziewięć klatek i nagle zaczyna z powrotem płynnie działać. W sumie da się grać. Ustawienia mamy na maksa i nawet karta sobie spoko radzi. Prawda jest taka, że w przypadku G T X dziewięćset siedemdziesiąt karta już zaczyna powoli cierpieć na braki V RAM-u. Niestety, ale w przyszłości chyba będziemy musieli się skłaniać do przesuwania jednak suwaków w lewo. Co nie zmienia faktu, że karta i tak super sobie radzi jak na obecne standardy. Pamiętajmy również, że karta debiutowała na rynku jakieś sześć lat temu, a już wtedy nie był to G P U killer, także myślę, że i tak pomimo swoich lat jest to naprawdę super opłacalny układ. Swego czasu G T X dziewięćset siedemdziesiąt był ogromnym hitem zakupowym. Spora wydajność i przystępna cena skusiły wielu nabywców. W cenie trzystu złotych otrzymujemy całkiem dobrą kartę. Może nie jest to killer, ale spokojnie pogracie na niej we wszystko. I wiecie co, mam też plan upolować ponownie w dobrej cenie G T X dziesięć sześćdziesiąt oraz chciałbym wyrwać jakąś dziesięć siedemdziesiąt i oczywiście przetestować ją dla Was. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli planujecie zakup karty i macie w portfelu wolne trzysta złotych, myślę, że warto nad G T X dziewięćset siedemdziesiąt się pochylić. Karta jeszcze sporo posłuży, a zanim nowej generacji konsole się zadomowią, to jeszcze spoko będzie dawała radę. Jeżeli szukacie karty typowo do grania, warto też pochylić się nad R X czterysta siedemdziesiąt. Też karta jest korzystnie wyceniona, a i również zaskoczy Was wydajnością, ponieważ równie dobrze radzi sobie we wszystkich tytułach. Z mojej strony to wszystko na dziś, moi mili, i mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Mam jeszcze do Was jedno pytanie. Ile Waszym zdaniem warto wydać na kartę graficzną? Napiszcie w komentarzu. Wbijajcie również na Discorda, jest tam sporo fajnych osób i można na luzaku pogadać. Ja też staram się tam czasem udzielać, więc i ze mną możecie tam podyskutować. Moi drodzy, standardowo widzimy się w kolejnym filmie w przyszłą niedzielę, punktualnie o godzinie czternastej zero zero. Do zobaczenia, moi mili, w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło, cześć!